Dzień dobry widzowie, witamy. Zostało nam 4 dni do końca tripa i jedziemy dzisiaj nad Solinę. Jesteśmy w Bieszczadach, tak jak już od kilku w sumie odcinków. Jedziemy nad Solinę, co my tam będziemy robić, tatusiu?
To się dopiero okaże.
No właśnie, to się okaże i nie będziemy robić tych oczywistych rzeczy, tylko te nieoczywiste cały czas się staramy robić.
No, a może niektóre oczywiste, bo dlatego, gdyż, ponieważ Natan jest pierwszy raz i wiadomo, trzeba zaliczyć wejście na Tarnicę, czy najwyższy szczyt Bieszczad, trzeba zobaczyć zaporę w Solinie, to są takie oczywiste.
No tak.
Ale postaramy się też zobaczyć coś nieoczywistego.
Tak, jesteśmy umówieni na 10:00. Powinniśmy zdążyć, także no. Widzimy się na miejscu.
Gdybyście byli, w ogóle planowali pobyt nad Zalewem Solińskim, to warto popływać łódką, jachtem, jak to się mówi?
Jachtem, żaglówką.
Z przystani San w Polańczyku.
Dokładnie.
Z kim?
Z Kubą.
A, to o tobie czytaliśmy bardzo dobre komentarze w Google.
Tak.
A, proszę. Także gdzieś wrzucimy też informacje w opisie. To jest jedna z wielu zatok. Takich zatok jest tutaj mnóstwo. A cała linia brzegowa jeziora ma 160 km.
Około 160 km. W zależności od poziomu wody tak naprawdę, jaki jest aktualnie na jeziorze. A my jesteśmy teraz w zatoce przy Berlasie. Tu jest właśnie ta bardzo znana tratwa blues Michała Giercuszkiewicza.
Na pewno jeżeli wybierzecie się w taki rejs, to uzyskacie tak wiele informacji, których nie przetworzycie w jeden dzień. Chomik wam się będzie kręcił w głowie, jak to Natan mówi. A warto. Akurat dzisiaj są spokojne wody, ale samo jezioro jest jeziorem górskim, więc zdarzają się takie momenty, że w mgnieniu oka zmienia się pogoda i zaczyna się szkwał. A to jest tratwa blues tak zwana, na której mieszkał były perkusista Dżemu Michał Giercuszkiewicz, ksywa Giercu. Niestety zmarł ponad rok temu. Przycumowana w zatoce.
A tak wygląda kajuta.
Wiesz, to nie są takie warunki, wiadomo, jak w hotelu, ale to tak spokojnie można śmiało dokładnie.
Ale tak kilka dni gdzieś tam. Fajnie się spędza czas na wodzie, więc generalnie polecamy. Są opcje łodzi spacerowych, rowerków wodnych, kajaków, ale takim rejsem, jeżeli jest jakaś grupa do 8 osób, to wtedy 3 dyszki od osoby i można się dużo dowiedzieć. I jak jest wiatr, to jest jeszcze ciekawiej, ponieważ wtedy płyniecie na żaglach.
No i co widzę? Po rejsie, po obiedzie i uciekamy z Polańczyka. Zbyt duże tłumy, my tu nie lubimy.
Masakra, po prostu masakra. Powiem wam, że restauracje serwują pyszne jedzenie. Taka chyba znana restauracja Róża Wiatrów i Zakapior. Zakapior stworzył dodatkową restaurację Zakapiorek, gdzie codziennie jest grana muzyka na żywo, ale jedzenie mają mega pyszne. A nie mają parkingów, a parkingi wszędzie dookoła są płatne, 2 dychy za cały dzień. Podobnie jest przy Zaporze Solińskiej. Jedziemy, Natan chce zobaczyć, ale już widzę te tłumy jak w Międzyzdrojach i po prostu już jestem <laughs> zmęczony.
Ale ogółem rejs był fajny, no nie?
Tak, rejs był fajny.
Jak to cenowo wygląda?
Ja bym w ogóle chyba wziął jeszcze kajak i sobie godzinkę kajakiem popływał, się pochillował i poszedł na plażę, więc znajdziemy jakąś miejscowość <clears throat> małą, gdzie nie będzie takiego tłoku i może sobie... A rejs, jeżeli chodzi o rejs, na łódce może się zmieścić 8 osób, na żaglówce 3 dychy od osoby.
Ale my byliśmy we dwóch.
Natomiast my akurat nie trafiliśmy na żadną grupę, więc płynęliśmy tylko we dwóch. No, to kosztowało 2 stówki.
Ale było fajnie.
Ale tak, sternik bardzo fajny, dużo nam opowiedział. Jakby popłynęliśmy tam, gdzie chcieliśmy. <clears throat> No szkoda, że nie było wiatru silniejszego. Wtedy można było więcej tego jeziora przepłynąć. Natomiast są też łodzie tak zwane spacerowe, takie, które, wiesz, na które wchodzi kilkadziesiąt osób i one też pływają, napęd silnik elektryczny.
A my tym nie chcieliśmy, woleliśmy coś innego. Chcieliśmy... Ja nigdy nie płynąłem jachtem.
Chcieliśmy... No ja też i dlatego chciałem się poczuć jak na żaglówce normalnie, więc...
Nie?
Stoimy na tym parkingu, który wam pokazywaliśmy i zdecydowaliśmy, że najpierw zejdziemy na plażę.
W ogóle tam to jest jakieś magicznie zrobione. Ja zaraz tam podejdziemy, pokażemy wam, jaka jest tutaj turkusowa woda, bo jakby czuję się jak na Malediwach.
Niestety dojście na plażę wymaga poświęceń.
Zobaczcie, tam jest blokada wszędzie, żeby nie wiem, czy ludzie...
Brzeg jest zabezpieczony, żeby nie podmywało, ale myślę, że jest to tego warte.
Ładnie tu, co? Ej, tam jest plaża!
Tam wyspa.
Znaczy wyspa!
To jest ta wyspa sezonowa, która się odsłania, jak jest niższy poziom w lecie, o której mówił, nie?
Tam można sobie podpłynąć, tam się kąpać.
Skalista czy jakoś tak? Ostrożnie tylko.
Damy radę. Uuu.
A tam jest zapora od strony Jeziora Solińskiego. Żeby was nie zwiodło, nie jesteśmy wcale na molo na deptaku w Międzyzdrojach czy na molo w Sopocie, ale jesteśmy przy wejściu na zaporę w Solinie. O kurczaczek. Wy tego nie widzicie chyba, ale są olbrzymie. Wygląda zapora z drugiej strony. Pewnie produkują masę prądu.
Widzowie, jakby wracamy z Soliny.
Wołkowyja. Wiesz, czemu tam jest coś nazywa Wołkowyja?
No.
O, wołki tu wyją, w sensie wilki.
Chyba woły.
O,
Małe wołki. Wołki, małe woły. Małe woły.
skusiliśmy się, żeby zobaczyć zaporę w Solinie. Jesteśmy tak zmęczeni. Po prostu jak na promenadzie w Międzyzdrojach.
Ale to nie zmęczenie, że gdzieś łaziliśmy czy coś.
Tak, no zmęczeni tymi tłumami, wiesz, no to jest masakra.
Psychicznie jesteśmy zmęczeni. Też się nas zmęczy.